Dzień dobry, cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Zaczynamy wtorkowy dzień, a jak wtorkowy dzień, no to jest naprawdę wcześnie, bo jest przed godziną 7. Ja właśnie szykuję sobie wodę, którą będę sobie popijała w trakcie konsultacji, ale tak, dzisiaj stwierdziłam, że odpalam kamerę, bo Pawcio dzisiaj montuje vloga z wyjazdu do Szklarskiej Poręby. No i już później nie będzie miał co montować. W sensie ja mu oczywiście mam tam jakieś rolki do zmontowania, ale no wiecie, to jest mała, krótka rolka i na pewno będzie potrzebował czegoś większego. Mi nawet powiadomienia przychodzą, że już klienci czekają na mnie na spotkaniu, ale zaczynamy prawilnie o godzinie 7. Pawcio zaraz idzie z malutką na spacerek, a ja zabieram się pracy, jeszcze tylko sobie muszę kawkę zrobić i chyba kawkę sobie zrobię sypaną, bo ogólnie zamówiłam Sati, kawę ziarnistą, którą wsypujemy właśnie do ekspresu i kupiłam czekoladową i waniliową. I teściowie właśnie używają tej kawy i mielą w młynku, co prawda oni nie mają ekspresu, ale naprawdę bardzo smaczna jest ta kawa. No i tak, słuchajcie, jutro jest ważny dzień, więc nie wiem czasem, czy nie połączę tego vloga z jutrzejszym, ponieważ albo zrobię osobnego, zobaczymy. Ale jutro, słuchajcie, mamy gości w Legnicy. Przyjeżdża moja siostra, przyjeżdża Mariolka i przyjeżdża Megusia. Dziewczyny właśnie będą miały wizytę w Legnicy u dentysty. No i w związku z tym, że właśnie tutaj będą, no to też nas odwiedzą, więc będziemy szykować jutro obiadek, deserek. No i tak sobie poplanowałam ten czas, żeby nie mieć pracy, tylko zrobić jutro to, co po prostu jest zawsze najważniejsze w ciągu dnia, a później mieć wolne, żeby się, wiecie, nie stresować tam z tyłu głowy tym, że no właśnie jest jeszcze robota do zrobienia. Także tak, moi drodzy, zapraszam Was na dzisiejszego vloga. Lecimy z tym wtorkiem. Przyjdzie zmiana, to wtedy się będziemy o to martwić, w jaki sposób to zrobić. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz.
Omega, normalnie dużo, dużo lepiej się czuję, jak nie mam makijażu na sobie. Już taka czułam się ciężka po prostu, o! Więc to zmycie zawsze mi daje taką po prostu wewnętrzną i zewnętrzną ulgę. Ja już jestem po konsultacji. Dzisiaj aż tak strasznie długo nie było, chociaż zeszło do prawie godziny 14. Zjadłam obiad, tak jak zresztą widzieliście, i obejrzeliśmy z Pawcią Królowe Przetrwania. Robi się grubo, bo to jest pierwszy, nie, w zasadzie drugi odcinek z Kaczorowską i powiem szczerze, że wiadomo, to montaż i tak dalej, ale jeśli ten montaż wyjął to, co tam się działo, to ja dziękuję normalnie <laughs> mieć taką osobę gdzieś przy sobie. Masakra. Dajcie znać w ogóle, czy oglądacie właśnie Królowe Przetrwania. Jeszcze mi jakiś, nie wiem, czy krem, czy jakiś preparat do zmywania siedzi w oku i tak troszeczkę mnie piecze. Właśnie tak jak widzicie, jestem w biurze, no bo jeszcze muszę odpisać właśnie na wiadomości. Nie zawsze jest tak, że właśnie klienci przychodzą na konsultacje, nie zawsze mogą każdy dzień, więc też pojawiają się pytania na takim czacie naszym. No i właśnie po to też właśnie przyszłam tutaj, żeby odpisać na te wiadomości, a chciałam wam pokazać też jedną rzecz związaną właśnie z biurem. Cały czas męczę się z tym i to z <laughs> tego powodu są tutaj koce, poduszki, no właśnie, koce, poduszki tak naprawdę. Powód tego jest prosty. Pomimo tych wszystkich rzeczy, które mam tutaj w biurze i mam właśnie, o, tego nie widzieliście, ale mam tablicę korkową, tablicę magnetyczną. Tutaj jest dużo się dzieje właśnie na tej ścianie i regał z książkami, lampa, dywanik tutaj jest, to też było chyba przed chwilą widać. To ja bardzo mocno męczę się z tym, że cały czas słyszę tutaj pogłos i dzisiaj jak już te koce wszystkie tutaj leżały na podłodze, no to było takie uff, dobra, w końcu nie słyszę takiego echa, które wypowiadam sama te słowa, a za chwilę one wracają z podwójną siłą do moich uszu. Strasznie to męczy. Paweł też mówi, że za ścianą po prostu dużo mniej było mnie dzisiaj słychać niż co tydzień, więc zastanawiam się, no nie wyobrażam sobie tutaj kłaść codziennie poduszki i koce na podłodze, ale właśnie zastanawiam się, co mogę zrobić, żeby właśnie jeszcze mocniej wygłuszyć właśnie to pomieszczenie. Jeśli macie jakieś sprawdzone sposoby, to dajcie znać, bo powiem wam, że pierwszy raz mam taką sytuację, gdzie tak naprawdę te wszystkie rzeczy, które są tutaj, były umieszczone w tym moim starym biurze u rodziców i w ogóle tam jest większe pomieszczenie. Ja nie miałam takiego wyzwania, więc nie wiem, z czego to wynika. Jak macie jakieś sposoby takie sprawdzone, żeby właśnie tego echa nie było słychać, to ja z chęcią naprawdę przyjmę wszelkie wskazówki. No bo tak jak mówię, bardzo mnie to męczy i samą mnie, i też Pawła, i też podejrzewam, chociaż nie, klientów to nie męczy i osób, z którymi rozmawiam, bo też mikrofon mam wtedy przy ustach, więc to wtedy nie wyłapuje tego echa, ale jest to bardzo, bardzo nieprzyjemne i bardzo uciążliwe. No ale tak, tymczasem uciekam właśnie do odpisania na wiadomości, bo o 17 malutka będzie jadła i będziemy szli z nią na spacer, a Pawcio teraz właśnie jest z nią na piłeczce. I tyle, moi drodzy, lecę odpisywać i pewnie się odezwę później, ale tak myślę, że jutro będę kończyła całego vloga. I dzień dobry, cześć, witajcie kolejnego dnia, nawet nie kolejnego, a jeszcze chyba 2 dni minęły. Dzisiaj mamy, co my dzisiaj mamy? Czwartek. I tak słuchajcie, jestem w biurze, wczoraj mieliśmy gości, były u nas dziewczyny, było bardzo fajnie, miło i przyjemnie i dziewczyny były u nas z 4 godziny, a po prostu to tak wleciało jak szybka kawka dosłownie. No ale fajnie było się spotkać. Dzisiaj właśnie my jedziemy do rodziców. I co, moi drodzy, nie wiem, co mam wam powiedzieć. Aha, wiem, co mam wam powiedzieć. Idę sobie celowo do jadalni, salonu, sypialni naszej, bo właśnie tutaj nie ma takiego echa, jak jest u mnie w pokoju. I z tym echem bardzo mocno, słuchajcie, się mierzę. Ja nie wiem, wczoraj już nawet wrzuciłam na Instagrama właśnie, że co ludzie polecają na wygłuszenie pokoju, gdzie, słuchajcie, to biuro jest naprawdę malutkie, to jest jakieś, ja wiem, 5-6 metrów kwadratowych, no naprawdę jest małe i tam jest postawiony regał, jest biurko, jest tablica korkowa, jest tablica magnetyczna, jest lampa stoi, są kwiatki, jest jeszcze jeden obrazek, gitara wisi i słuchajcie, normalnie dalej jest echo. I wiecie, gdyby mi by to nie przeszkadzało, gdybym ja w ogóle nie pracowała głosem, a ja na przykład tą konsultację swoją wtorkową przeprowadzam przez, no, ostatnio minimum 6 godzin, więc cały czas przez 6 godzin słyszeć swoje echo, no to jest masakra po prostu i nie wiem, jak się w ogóle tego wyzbyć. Zrobiłam coś takiego, że właśnie na wtorkową konsultację pozanosiłam, Pawcio mi też pomógł, koce, poduszki, poustawialiśmy to na podłodze i było odrobinkę lepiej, ale no dalej czułam właśnie to echo i nawet wczoraj, jak były dziewczyny, to też właśnie mówiły o tym, że no kurde, czuć, że słychać, że jest echo dalej, pomimo tego, że te koce już leżały tam. No i właśnie zrobiłam naklejkę na Instagram i okazuje się, że są tak naprawdę 3 główne rozwiązania. Zasłony, no ale w sumie mam firankę, więc nie wiem, firanka, zasłona to jest co innego. W sensie jest co innego, chodzi mi o to, czy daje inny efekt, jeśli chodzi o wygłuszenie. Druga Druga podpowiedź to właśnie obrazy. No to nie wiem, bo już mi się ściany kończą, szczerze mówiąc, na powieszenie czegokolwiek. Już teraz jak sobie myślę, to nie wiem, gdzie bym miała to powiesić. I trzecia rzecz to jest dywan. No i ten dywan, w zasadzie mam ten taki, wiecie, ten mały, taki ciemnozielony, ale wiecie co, dzisiaj jak jedziemy do rodziców, to zabierzemy dwie rzeczy. Właśnie taki miałam wcześniej dywanik taki prostokątny, różowy. Może to coś w ogóle pomoże. I jeszcze musimy wziąć młynek do kawy, ponieważ słuchajcie, tak trochę nawiązując do tego, co mówiłam w ostatnim przegadanym filmie, kiedy mówiłam wam o tym, że u mnie był taki, no, długi okres wartościowania siebie poprzez kupowanie nowych rzeczy i trochę zakup ekspresu właśnie takim właśnie zakupem był. Taką próbą dowartościowania siebie. Nie do końca nam smakuje ta kawa z ekspresu. W sensie czasami mam takie dni, że o Boże, jakie to jest pyszne, ale w większości to wolę sobie nasypać kawę sypaną i tyle. Więc nie wiem, co <laughs> zrobimy. Aha, no właśnie, chcemy przywieźć młynek do kawy, no bo wiecie, tutaj się wsypuje po prostu do ekspresu, ona sama mieli, ale chcemy sprawdzić, bo Pawła rodzice używają tej samej kawy, piją tą samą dosłownie kawę. My tak podpatrzyliśmy od nich i właśnie chcemy porównać, jak będzie smakowała kawa, która jest zmielona w ekspresie, a jak smakuje ta, która jest zmielona w młynku. I podejmiemy ostateczną decyzję, może nie tyle, czy ten ekspres zostaje, czy nie, bo on z nami zostanie, ale jaką kawę finalnie właśnie będziemy pić. Ktoś przyszedł. Dzień dobry.
Dzień dobry, a co tak cichutko?
Żeby ludziom na klatce nie przeszkadzać.
A, o kurczę.
Jak było? Ja jeszcze nawet nie rozpoczęłam pracy swojej, wiesz? <laughs>
Aha. No to napędzasz się, rozpędzasz.
No tak, dopiero zjadłam śniadanie, wypiłam kawkę i właśnie nagrywałam do vloga, że dzisiaj jak będziemy u rodziców, to musimy zabrać dwie rzeczy. Młynek do kawy i ten mój różowy dywanik. Zobaczymy, bo ludzie mi na Instagramie pisali, że dywan, zasłony i obrazy na ściany i to powinno pomóc.
Tylko że jak dywan pójdzie pod fotel, to ten fotel nie będzie chciał ci jeździć za bardzo po tym chyba, ale...
Ale właśnie ja tak sobie, a tak mówisz?
Chociaż nie, przepraszam, on jest duży, także może po tym, że jak będzie duża płaszczyzna, to nie będzie się tak podwijał. To trzeba spróbować może, no bo jest...
Zobaczymy, no. No bo to jest męczące bardzo.
I on jest mięsisty taki. A co u nas? No jesteśmy po spacerku, spotkaliśmy trzy takie starsze panie przemiłe. Pieski się pobawiły, mówię, kurczę, idą z daleka, trzy osoby, tak.
O. A jakie pieski?
Jeden to taki podobny do Dobermana, ale na długich nogach, ale taki parówkowy.
To ja nawet nie umiem sobie wyobrazić, nie znam.
No. Nie? Taki czarny, namaszczony, czarno-brązowy.
Znaczy z nazwy teraz jak mówisz, to okej, nazwę słyszałam, ale nie wiem, jak wyglądają te psy.
No to musisz sobie zobaczyć, ale przepiękny, taki naprawdę ładnie umaszczony, ale nie chciał się za bardzo bawić z poziomką. Ale ten drugi taki po prostu taki kundelek, taki puszysty bardzo. Ja go gdzieś tutaj widzę na krętej czasami, nawet pani mówi, że on jest przy posesji.
Mhm.
I tak się z nim bawiła, kurczę, że Te łapki szeroko, bo...
No ona ma śmiałość teraz coraz większą do tych psów.
Tak, jak poznaje, widzi te pieski, gdzieś tam się z nimi obwącha, to...
No.
Ale też miałem ten moment, nie wiem, trzeba coś przeczytać, dowiedzieć się tym ciągnięciem. Na początku po prostu na polnej takiej dróżce po prostu ciągnie jak cholera. Ja ją biorę, nie wiem czy dobrze, ale do krótko, do nogi po prostu i prowadzę ją przy nodze i ona wtedy króciutko, nie ma możliwości ucieczki gdzieś.
No, ale wtedy jest luźna smycz, czy nie? Czy napięta?
No wtedy jest napięta, ale jest przy mnie i jakby uczę ją, że przy mnie, blisko.
No.
I później po...
No nie wiem, czy to jest takie rozumowanie.
No i po jakimś czasie była już na luźnej smyczy, ale no.
Co ty masz do powiedzenia w tym temacie? Co? No. Ja już się ogarnęłam, bo słuchajcie, będziemy z Pawciem nagrywać wspólny film. I całkiem możliwe, bo ten vlog wleci jako pierwszy, to całkiem możliwe, że kolejny film to będzie właśnie z takim pełnym udziałem Pawcia, bo chcemy spróbować nagrywać takie wspólne filmy, ale nie na zasadzie wspólnego vloga, bo takie rzeczy się w sumie dzieją, gdzie fakt faktem ja 90% treści ja nagrywam i w 90% jestem tam ja, ale chcemy nagrać taki film, gdzie po prostu obydwoje siadamy i gadamy, co tam u nas w trawie piszczy, więc jestem tego ciekawa, czy się nie pożremy, to jest raz, chociaż na bardzo dużym luzie w ogóle ja do tego podchodzę na takiej zasadzie, że dobra, jak się uda i fajnie się będzie gadało, to po prostu to opublikujemy, jak nie, to też się nic nie stanie, więc no zobaczymy, podejmujemy próbę. Pawcio pojechał właśnie teraz do paczkomatu po kabelek, bo słuchajcie, właśnie nawet wam to pokażę. Mój mikrofon studyjny jest świetnym mikrofonem, ale niestety jest coś takiego, w sensie po prostu kabel jest zepsuty i tutaj jak ten kabel wchodzi, o, to tak chodzi lekko w ogóle ten kabel. Nie wiem, jak wam to mam pokazać, żebyście zobaczyli, jakie to jest krzywe. O, widzicie? Popatrzcie, jakie to jest krzywe i to jako tako się trzyma w tym wejściu do mikrofonu, ale tutaj nie ukrywam, że szału nie ma i czasami jak ja coś nagrywam, to on i gdzieś tam delikatnie szturchnę po prostu kabel, to on potrafi się tutaj odpiąć i albo trzeszczy w tym nagraniu, albo w ogóle się nie nagrywa. Dlatego zamówiłam właśnie kabel. Wczoraj Paweł mi właśnie wynalazł kabel, zamówiłam i co jest super, to kolejny plus mieszkania w mieście, że te paczki nie przychodzą po południu, tylko przychodzą gdzieś właśnie do południa najpóźniej, bo właśnie mamy przed południem jeszcze. Tak, i dzięki temu będziemy mogli nagrać spokojnie właśnie to wideo. Trochę zrobiłam taką, no, błąd, bo zamówiłam celowo tylko metrowy ten kabel, po to, żeby on, wiecie, nie stał mi tutaj taki pęk kabla, tak jak O, i to po prostu musi tutaj leżeć, bo ten kabel jest po prostu tak długi. Tylko właśnie zamówiłam sobie metrowy, żeby tutaj właśnie tego aż tyle nie leżało. Wiadomo, będzie troszeczkę, ale ja sobie, wiecie, jak tutaj już fajnie będzie się trzymało z tyłu, to ja już go sobie puszczę tam za biurko po prostu luźno. Ale znowu do takiego nagrania to nie ukrywam, że przydałby się dłuższy kabel, ale to jest kwestia 13 zł, więc nawet jak nam fajnie się będzie nagrywało i faktycznie ten kabel zadziała, bo ten kabel jest oryginalny do tego mikrofonu, więc zobaczymy, ale jeśli nam się będzie spoko nagrywało, to po prostu dokupię drugi, który będzie dłuższy, krótszy będę miała tu, a dłuższy będzie do nagrywania vlogu, bo tam chyba 2 metry i jeszcze chyba 3 metry był ten kabel, więc wiecie, wtedy będziemy mogli zrobić sobie taki pełniejszy, dalszy kadr, także uff, trzymajcie kciuki, żeby się wszystko nam tutaj udało. No, jeszcze wam w tym vlogu dam znać, czy poszło, czy nie poszło. Patrz, takie krótkie, w sensie udało się, moi drodzy, jesteśmy już po nagrywkach i uważam, że wyszło nam naprawdę sympatycznie i myślę, że na pewno ten film się pojawi na kanale, a będziemy mówić o tym, jak oszukaliśmy NFZ, a właściwie jak Paweł oszukał NFZ. Ale źróbek, co? Ale tak, słuchajcie, Pawcio dojada jeszcze obiadek i później jedziemy na drugi obiadek. <laughs> Pawcio to jest dobry. Ja tylko zjadłam sobie jabłko, ale jedziemy właśnie do moich rodziców na pizzkę. Ja myślę, że już w ogóle skończymy nagrywać tego vloga, żebym już nie brała tej nieszczęsnej kamerki, która i tak się rozładowuje. A mówię nieszczęsna, bo ona mnie troszeczkę wkurza. Ogólnie jest spoko, nie mogę tak powiedzieć, że mnie wkurza, bo się zepsuje, ale do takiego nagrywania gdzieś, żeby wychodzić, to to jest dramat po prostu, bo to jest kolejny klocek, który jest do noszenia w kieszeni, a jak jest zima, to to jest po prostu masakryczne, ale w lecie też pamiętam, jak nosiłam, a wtedy zaczynam nosić tą nerkę swoją czarną, to wtedy tam, żeby zmieścić tam mały portfelik, telefon, klucze i tą kamerkę, to ona już się nie dopina, potem żeby coś wyjąć, to trzeba wszystko wyjąć, żeby wyjąć kamerkę. Nie podoba mi się to, a telefon zawsze mam przy tyłku, więc na zewnątrz będę nagrywała telefonem, tym bardziej, że ja już nie montuję, więc nie muszę mieć tego wszystkiego na jednym urządzeniu, a śmieję się, bo przede mną siedzi Pawcio i się też uśmiecha, ale jakbym robiła to sama, to by mnie już to na pewno wkurzało, nie? A tak to wiem, że jak jestem w domu, to nagrywam kamerką, jak jestem na zewnątrz, to nagrywam telefonem i tak też właśnie zrobimy, więc być może będą przebitki jeszcze z tego dnia dzisiejszego, ale już tak oficjalnie chcę się z wami pożegnać i podziękować za to, że byliście ze mną, z nami, z nami wszystkimi, poziomką też. Pa!